What's this? I don't know. Wąż czy żaba? <laughs> Big one! Where did you come from, Froggy? Skąd się żaba wzięła wielka w bucie? Dobrze, że zajrzałam. Zawsze trzeba patrzeć. Uciekaj. Psip, psip. No? Yeah. Go on, Froggy, go, go. Dzień dobry. Właśnie odwiozłam Gracie do szkoły i pani wręczyła mi pakunek. I właśnie chcę zobaczyć, co pani mi tutaj dała. Jakieś prezenty dla Grace ze szkoły. Temperówkę. Plus do tego teczkę zawierającą piórnik, gumkę, ołówki, kredki i bloki do malowania widzę. Ze dwa. Masakra. Zawsze musieliśmy w innych krajach sami kupować. Tutaj dostaję gratis. Czyli szkoła zapewnia to i jeszcze daje do domu, żeby się dziecko rozwijało. Super. Dzień dobry, kochani, witamy. Dzisiaj jest troszkę zachmurzone niebo, ale to fajnie, bo czasami takie chmurki są dosyć... O. Takie chmurki czasami fajnie robią troszkę chłodniej, to znaczy dalej jest strasznie gorąco, ale chodzi o to, że jest troszeczkę taki mniejszy upał. A dzisiaj jedziemy do pani księgowej załatwiać różne sprawy związane z firmą, ale też musimy przedłużyć wizę, to znaczy się wizę mamy na rok, ale co 3 miesiące trzeba się stawiać do kontroli i teraz, ponieważ ja mam wizę pracowniczą, można to robić online, więc dzisiaj pierwszy raz idziemy zobaczyć, jak to się robi online. No i te chmurki zwiastowały 5 minut później jest deszcz. Ale powiem Wam, że w tym roku pora deszczowa wygląda inaczej niż w tamtym roku. W tamtym roku bardzo padało we wrześniu dopiero, a cały czas było bardzo sucho. W tym roku padało bardzo w maju i czerwcu. Lipiec jest naprawdę suchy i teraz sierpień troszeczkę zaczyna padać, więc zobaczymy, jak to będzie dalej. Ogarnęliśmy właśnie nasze sprawy wizowe i teraz idziemy na randkę z mężem do sklepu spożywczego europejskiego kupić kilka produktów, bo się pokończyły. Czyli ciekawy dzień w rodzinie Clarke, nie mężu? <laughs> No, tak jest, kawę.
Kawę? Bez cukier. <laughs>
Będąc w tym u księgowej, przedłużając wizę, to znaczy meldując się na wizie pracowniczej, zdaliśmy sobie sprawę, że wszystkie paszporty dzieci tracą ważność. To znaczy oprócz najmłodszych. No i teraz taki problem, bo jak pojechać do Polski i to odnowić, czy co zrobić? I tak zaczęłam myśleć, myśleć i okazuje się, że można to zrobić w konsulacie, czyli w ambasadzie w Bangkoku, w polskiej ambasadzie po prostu. Także będę musiała to załatwić dosyć szybko, bo paszporty mają jeszcze tylko kilka miesięcy ważności. Leje deszcz i ogólnie nie było gdzie zaparkować, dlatego mój mąż czeka w aucie na zewnątrz, a ja robię szybkie zakupy do domu takich rzeczy, które tutaj są, a u nas nie za bardzo. A kaszkę wzięłam, bo ostatnio nie mogę jej znaleźć. Może wezmę jedno mleko dla Czarusia. Nie, akurat nie mają tego, co my ostatnio braliśmy. Musli. Dzieciom ostatnio bardzo smakuje musli, z czego się cieszę, bo jest dużo zdrowsze niż tamte. Co ja to brałam? Chyba takie z truskawkami. Musli kosztuje 100 batów, czyli około 10 zł. Musli, musli. Weźmiemy jeszcze jakieś sosy pomidorowe. I karmę dla kota, bo tylko lubi z tego sklepu. <laughs> Taki wybredny. Ten drugi malutki Koko je wszystko. W ogóle nie ma problemu z niczym i nie wybrzydza, tak jak ten nasz salonowy kot. Dużo nie kupiłam, kochani, tylko ziemniaki, bo były na promocji. 5 kilo plus karmę dla kota, mąkę, ser żółty, śmietanę i właściwie to tyle. A i tak wyszedł prawie cały koszyk. Tak to jest, jak się ma dużą <laughs> rodzinę. Ciekawe, ile wyjdzie przy kasie. Za dzisiejsze zakupy, kochani, a zapłaciliśmy, właśnie słoneczko wyszło, zapłaciliśmy 3162 baty. Głównie są to zakupy dla naszego małego kociczka, bo musimy go trochę podtuczyć. On je wszystko, uwielbia wszystko, nie wybrzydza. A nasza druga kociczka niestety jest bardzo wybredna i lubi tylko i wyłącznie tą karmę, żadnej innej nie chce jeść i musimy tutaj przyjeżdżać, zakupić ją. Ona jest dosyć droga, no ale cóż, tak to już jest. Hej, daddy.
Hello.
Dobra, idziemy zapakować do auta i zakupy do środka. Pogoda się znowu zrobiła, ale jest bardzo duszno, więc podejrzewam, że zaraz będzie padało.
Sprawdzamy wszystkich akty urodzenia i paszporty, do kiedy są ważne, bo mamy dosłownie kilka miesięcy, żeby to ogarnąć. A jak się okazuje, wcale takie łatwe nie jest. I mamy do wyboru oczywiście paszporty polskie, o które będziemy się ubiegać w ambasadzie polskiej w Bangkoku, ale też możemy się ubiegać o paszporty irlandzkie, więc mąż tutaj próbuje rozeznać się, czy wszystkie dokumenty mamy, żeby wyrobić paszporty irlandzkie. Good girl, go and get your backpack. Where's your backpack?
เกซี่ใช้เหรียญด้วยครูเหรียญครูเหรียญ สวัสดีค่ะครูเหรียญ
Sawadika. Gracie, sawadika.
ครูเหรียญครูเหรียญ
<laughs>
สวัสดีครูเหรียญครูเหรียญ
Bye. <laughs> Shoes? You need shoes. Gracie. Good girl. Oh, hey. That's nice. So nice. Oh. And Ariana as well. Oh. Huggy. Ariana, huggy. Oh, Evie, huggy. Oh, so nice. Oh, careful, girls.
So she said, yeah.
Oh, careful.
Good boy, Charlie.